Sleep is a basic need of every human being.
Sen jest niezbędny każdemu człowiekowi.
Sleeping is an integral part of our lives that starts when we are in our mother's womb, and our first contact with mattresses happens as soon as we are born.
Spanie, zaczynając już od łona matki, jest częścią naszego życia. Z materacami zapoznajemy się zaraz po urodzeniu.
Every human being spends 1/3 of their lives sleeping.
Każdy z nas śpi przez 1/3 życia, a jakość wypoczynku zależy od materaca, na którym śpimy.
Quality of our sleep depends on the mattress that we sleep on. Wouldn't you like to sleep like a baby?
Chcielibyście sypiać jak dzieci? Zdrowo i głęboko?
Healthy and natural.
Hello, my name is Peter Linka.
Witam. Nazywam się Peter Linka i z radością przedstawię Państwu materace nowej generacji Dormeo Orthopedic, które odmieniły moje życie.
I'm happy to be able to present a new generation of mattresses to you, Dormeo Orthopedic, that have truly changed the way I sleep. Finally, I'm able to get a good and healthy night's sleep without tossing and turning and losing valuable sleeping time looking for a comfortable position to lie.
Nareszcie sypiam mocno i zdrowo. Nie kręcę się i nie budzę, dlatego że nie mogę wygodnie się ułożyć. Dormeo Orthopedic to materace nowej generacji o niezwykłych właściwościach, dzięki którym będziecie spać zdrowo jak dzieci.
Dormeo Orthopedic is a new generation mattress with unique characteristics that will allow you to finally sleep like a baby, healthy and natural.
Zostańcie z nami, a za chwilę dowiecie się, co możecie zrobić, by sobie i waszym bliskim zapewnić zdrowy sen.
Stay with us for the next few minutes and find out how you and your loved ones can now start sleeping like babies.
Uwierzcie, nie będziecie żałować.
Believe me, you won't be sorry.
The old steel spring mattresses that you're probably sleeping on now do not adapt to our body shapes.
Zwykły materac sprężynowy, na jakim pewnie śpicie, nie dostosowuje się do kształtu ciała.
The pressure of the springs on different parts of the body reduces circulation and makes it impossible to keep the spine in its natural position.
Ucisk sprężyn utrudnia krążenie, a kręgosłup nie jest wyprostowany. Skutkiem spania w niewygodnej pozycji są bóle w dolnej i górnej części kręgosłupa oraz karku.
The unnatural position of the spine during sleep can cause pain in our lower and upper backs and necks.
Niewygodna pozycja sprawia, że cały czas wiercimy się w łóżku i budzimy się zmęczeni i niewyspani.
Discomfort causes us to toss and turn in our bed to find a comfortable position to sleep in, and that's why we wake up tired and not well rested.
It's time for you to do something for yourself.
Zróbcie wreszcie coś dla siebie.
You can now get your own Dormeo Orthopedic mattress, the mattress of a new generation.
Kupcie sobie własny Dormeo Orthopedic, materac nowej generacji. Teraz będziecie się budzić wypoczęci i bez bólu pleców i karku.
Now you can sleep well and wake up truly rested and pain-free. You're probably asking yourself why Dormeo Orthopedic is the mattress that assures you a healthy and refreshing night's sleep.
Zapytacie, czemu to właśnie Dormeo Orthopedic ma wam zapewnić zdrowy, sen? Nasz materac bardzo różni się od innych.
Well, there are many reasons why our mattress is different from other high-quality mattresses.
Wskażę wam kilka z tych różnic.
Let me explain just a few of them.
Po pierwsze, materac Dormeo doskonale przystosowuje się do kształtu naszego ciała.
The first reason is that the Dormeo mattress perfectly adapts to the anatomical shape of our bodies. During sleep, our spine is kept in a natural position, and that's why experts recommend Dormeo mattresses to people with back pain.
Podczas snu kręgosłup zachowuje naturalną pozycję. Dlatego jest szczególnie polecany osobom cierpiącym na bóle pleców.
The second reason is that Dormeo Orthopedic mattresses are made from Eliocell, a high-quality special new material.
Po drugie, nasz materac jest wykonany z eliocelu, nowego tworzywa najwyższej jakości.
The cell structure of Eliocell allows our mattresses to breathe, and that's why we don't sweat while sleeping on the Dormeo Orthopedic.
Pęcherzykowa struktura eliocelu umożliwia materacowi oddychanie, dzięki czemu nie pocimy się we śnie.
The third reason is that our Dormeo Orthopedic is very hygienic because it's treated with special sanitized protection that protects it against the presence of fungi in our mattresses.
Po trzecie, nasze materace są bardzo higieniczne. Specjalna substancja ochronna Sanitizet zabezpiecza je przed grzybami, alergenami często wywołującymi astmę.
And fungi are one of the most common causes of asthma problems.
You won't believe that now you can get your own new generation Dormeo Orthopedic mattress for the same price as a regular mattress.
Pewnie nie uwierzycie, że nasze materace Dormeo Orthopedic kosztują tyle samo, co zwyczajne. Ale słuch was nie myli.
Yes, you heard it correctly.
Dormeo Orthopedic, materac nowej generacji, który pozwoli wam spać jak dziecko, może być wasz za cenę zwykłego materaca.
Dormeo Orthopedic, the new generation mattress that allows you to truly sleep like a baby, can be yours for the price of a regular mattress.
Dormeo Orthopedic is a fantastic mattress.
Dormeo Orthopedic to wspaniały materac.
I've never slept better and I wouldn't dream of changing it.
Nigdy nie sypiałam lepiej i już tego nie zmienię.
When I heard about this new generation mattress, I didn't think I'd be able to afford it.
Gdy usłyszałam o tym materacu, sądziłam, że nie będzie mnie na niego stać.
I was really surprised at how low the price was.
Byłam naprawdę zaskoczona ceną.
So the whole family's got one now.
Teraz na Dormeo Orthopedic śpi cała moja rodzina.
Last night we bought one. We all love it.
Those of you who are still sleeping on your old can finally do something for your health.
Ci z was, którzy nadal śpią na starych materacach, mogą teraz zrobić coś dla swojego zdrowia.
I've also slept on old mattresses, but
Ja też miałem taki stary materac. Ile tu kurzu?
huh, the amount of dust.
Czy wiecie, że w materacu może być nawet kilka kilogramów kurzu, martwego naskórka i roztoczy?
Did you know that an old mattress can hold up to several kilograms of dust, discarded skin, mites, and that's not even mentioning the health-damaging fungi.
Nie mówiąc już o chorobotwórczych grzybach. To po prostu okropne.
Just disgusting. Can you imagine that up to 80% of asthma problems are caused by fungi?
Wyobraźcie sobie, że 80% przypadków astmy wywołują właśnie grzyby.
I used to have a lot of problems with my asthma, but since sleeping on a new Dormeo Orthopedic mattress, I have a lot less problems with my
Astma bardzo mi dokuczała, ale odkąd śpię na materacu Dormeo Orthopedic, czuję się dużo lepiej.
The old regular mattress I used to sleep on before I got my Dormeo Orthopedic simply didn't adapt to my body contours anymore.
Materac, na którym spałem zanim kupiłem Dormeo Orthopedic, nie dostosowywał się do mojego ciała. Spójrzcie na te nierówności.
Look at this recess in the middle of the mattress caused by those hard metal springs.
To zużyte sprężyny. Po latach straciły elastyczność i zdolność podtrzymywania mojego ciała.
Over the years, they lost their elasticity and their ability to adapt to my body contours went Earlier, I tore up my old mattress and took out some of those old worn springs.
Rozciąłem mój stary materac i wyjąłem z niego zużyte sprężyny.
Now, take a look at this simple test that proves the bad condition of my old mattress.
To doświadczenie dowiedzie ich kiepskiego stanu. Oto sprężyna ze środka materaca, gdzie nacisk jest największy.
I took out a metal spring from the middle of the mattress, which was normally under the most pressure. And here's another spring from the outer side of the mattress that was not under the same pressure.
A ta pochodzi z brzegu. Nacisk na nią był mniejszy i dlatego jest mniej zużyta.
I'll measure the difference in height between them.
Zmierzymy wysokość ich obu.
You can clearly see that the worn spring from the middle of the mattress is 3 centimeters shorter than the less worn spring.
Jak widać, ta bardziej zużyta sprężyna jest o 3 cm niższa.
And now let's try something else.
A teraz inny test.
Here I've got two other springs, one from the middle and one from the edge of the mattress, just like before.
To inne sprężyny. Jedna ze środka i druga z brzegu materaca.
And now I'm going to place a 2 kilogram weight on them both.
Na każdej z nich położę 2-kilogramowy ciężarek. Spójrzcie, jaka różnica.
See the difference? The spring from the edge of the mattress still provides some support, but the worn spring from the middle of the mattress has lost all its elasticity.
Sprężyna z brzegu materaca wciąż utrzymuje ciężar, ale ta ze środka całkiem straciła elastyczność.
We can see that I was actually sleeping in a kind of recess in the middle of the mattress.
Oznacza to, że spałem na zapadniętym materacu ze skrzywionym kręgosłupem.
And that's why my spine was never in the correct position, and I was waking up with pain, still tired and not well rested.
Nic dziwnego, że ciągle budziłem się obolały i zmęczony.
Now you're probably asking yourself why, sleeping on the Dormeo Orthopedic, do we wake up feeling reborn and fresh?
Zapytacie pewnie, dlaczego spanie na materacu Dormeo Orthopedic sprawia, że budzimy się pełni energii. Jedną z przyczyn jest niezwykłe tworzywo, jakim jest wypełniony.
Well, one of the reasons is the unique special new material, Heliocell, which forms the core of the Dormeo Orthopedic.
Heliocel. Otwiera całe ciało, dzięki czemu kręgosłup przez cały czas układa się w prawidłowej pozycji.
It supports the entire body so that the spine is kept in the correct position Throughout your sleep.
I do not advise sleeping on an old mattress because it doesn't support your spine properly at night, and you wake up tired and with pain in the morning.
Nie zalecam sypiania na starych materacach, bo nie podtrzymują prawidłowo kręgosłupa i dlatego rano wstajemy zmęczeni i obolali.
The core of the Dormeo Orthopedic mattress is made of a new
Wypełnienie materaca Dormeo Orthopedic stanowi rewolucyjny materiał o nazwie Eliocel, który automatycznie dopasowuje się do kształtu ciała.
called Eliocell, which anatomically adjusts your spine perfectly. Sleeping on the Dormeo Orthopedic mattress is very beneficial to people who have problems with the spine.
Spanie na materacach Dormeo Orthopedic wpływa bardzo korzystnie na kręgosłup.
I strongly recommend the Dormeo Orthopedic mattress to everyone, especially those who suffer from low back pain.
Polecam te materace wszystkim, a zwłaszcza cierpiącym na bóle krzyża.
On my old spring mattress, I could feel the springs coming and pressing to different parts of your body.
Leżąc na starym materacu, jak sprężyny wbijają mi się w ciało. To było okropne.
It was at all.
Po zmianie materaca na Dormeo Orthopedic natychmiast odczułem różnicę.
Then we changed to the Dormeo Orthopedic. It was a difference because it felt like the bed was made to my body shape.
Jest jakby zrobiony na miarę, specjalnie do mojego kształtu ciała.
Thanks to this special Eliocell material, our Dormeo Orthopedic mattress is also extremely keep the bed even after many years of use.
Dzięki wykorzystaniu Eliocelu nasz materac jest bardzo wytrzymały i zachowuje po wielu latach użytkowania.
Look at this 10-ton steamroller.
Ten 10-tonowy walec przejedzie po naszym materacu, ale najpierw zmierzymy jego grubość 13 cm.
It's going to drive over our mattress. First, we'll measure the thickness of the mattress, 13 centimeters. Look, the mattress is okay.
Spójrzcie, materacowi nic się nie stało.
It's not damaged. Let's measure it again.
Zmierzmy go ponownie.
Unbelievable.
Niewiarygodne!
The mattress returned to shape, 13 centimeters and not a millimeter less.
Materac wrócił do poprzedniego kształtu. 13 cm i ani trochę mniej.
If you'd like to get a truly healthy and refreshing night's sleep and wake up full of energy, sore neck pain, then take advantage of this one-time special TV offer.
Jeśli chcecie wreszcie dobrze się wysypiać i rano budzić się pełni energii bez śladu bólu pleców i karku, skorzystajcie z naszej oferty.
The European leader among mattresses, our Dormeo Orthopedic can be yours for an unbelievably low price, comparable to the prices of regular spring mattresses.
Najlepszy w Europie materac Dormeo Orthopedic może być wasz za niewiarygodnie niską cenę, porównywalną z cenami zwykłych materacy sprężynowych.
I would definitely recommend Dormeo to everybody.
Z czystym sumieniem polecam go każdemu.
I recommend it to anybody.
Polecam go astmatykom.
Since we've started sleeping on Dormeo Orthopedic mattress, it's amazing how much better we feel.
Odkąd sypiamy na materacu Dormeo Orthopedic, czujemy się znacznie lepiej.
We would really recommend it to anybody.
Polecamy go wszystkim.
You have problems getting that good sleep.
Nie wysypiacie się jak należy?
Do you spend your nights tossing and turning in your bed trying to find a comfortable position to sleep?
Przez całą noc wiercicie się, szukając wygodnej pozycji? Budzicie się z obolałymi plecami i karkiem?
Are you waking up with pain in your back and neck?
Jesteście wypoczęci.
Are you tired and not well rested at all?
Najwyższy czas wymienić swój stary materac i zrobić coś dla swego zdrowia.
Then it's time to change your old mattress and do something for your health.
Waszym kłopotom może zaradzić najlepszy w Europie materac Dormeo Orthopedic.
European leader among mattresses, Dormeo Orthopedic, is the answer to all of your problems. On your Dormeo Orthopedic, you will sleep healthy and natural.
Będziecie na nim sypiać zdrowo i mocno, tak jak dzieci.
Our Dormeo Orthopedic mattress is the mattress that experts recommend to people with back pain because it supports and holds your spine in a natural and right position.
Specjaliści polecają go wszystkim cierpiącym na bóle pleców, bo podtrzymuje kręgosłup w prawidłowej, naturalnej pozycji.
On a Dormeo Orthopedic mattress, the spine is kept in the proper position, and that's what exactly helps to avoid back pain.
Podczas snu na materacu Dormeo Orthopedic wasz kręgosłup jest cały czas wyprostowany, co zapobiega bólom pleców.
I strongly
Gorąco Państwu ten materac.
It's the first mattress in which I can truly sleep.
To pierwszy materac, na którym naprawdę się wysypiam.
I love it.
Uwielbiam go.
And now the new generation mattress, Dormeo Orthopedic, is available to you for the price of a regular spring mattress.
Materac tej generacji Dormeo Orthopedic jest teraz dostępny w cenie zwykłego materaca sprężynowego.
Call now and order your special Dormeo Orthopedic mattress that adapts perfectly to your body.
Dzwońcie teraz, by zamówić materac, który idealnie dostosuje się do waszego ciała.
The cell structure of Eliocell to breathe and is protected against fungi with special sanitized protection.
Pęcherzykowa struktura pozwala na swobodny przepływ powietrza, a przed grzybami zabezpiecza go ochrona Sanitizet.
I used to have a lot of problems with my asthma, but since sleeping on the new Dormeo Orthopedic mattress, I have a lot of problems with my and I sleep a lot better.
Dokuczała mi astma, ale odkąd sypiam na materacu Dormeo Orthopedic, mam mniej kłopotów ze zdrowiem i lepiej odpoczywam.
Nasz materac jest niezwykle trwały i nawet po wielu latach nie traci swoich właściwości. Dajemy na niego 6 lat gwarancji. Wspaniały materac Dormeo Orthopedic może być wasz za tę samą cenę, co zwykły materac sprężynowy. Kupicie go wyłącznie w naszej telewizyjnej ofercie. Zadzwońcie do nas i zamówcie materace dla siebie i waszych bliskich. Dzwońcie pod pokazany na ekranie numer 0 prefiks 22 673 12 12 i wybierzcie odpowiedni rozmiar materaca. Jeśli nie będziecie z niego zadowoleni, możecie go zwrócić, a my oddamy wam pieniądze. To nie wszystko. Jeśli zamówicie materac już teraz, w prezencie otrzymacie przyrząd do masażu z 4 wymiennymi końcówkami. Dzwońcie teraz!
Before, the mattress didn't really adapt to my body.
Stary materac był niewygodny, wciąż byłam niewyspana i nie odpoczywałam jak należy.
I felt like I wasn't enough sleep.
Od kiedy śpię na materacu Dormeo, czuję, że mój kręgosłup ma się dobrze.
With Dormeo mattress, I can actually feel my spine stretching. I know I'm getting a good night's sleep.
Śpię doskonale i wstaję wypoczęta.
Totally recommend it.
Polecam go wszystkim.
I would recommend it to anyone.
The price of Dormeo Orthopedic is unbelievable.
Zaskoczyła mnie jego cena.
It costs the same as a regular spring mattress, and you really sleep like a baby on it.
Kosztuje tyle, co zwykły materac sprężynowy, a śpi się na nim jak dziecko.
Welcome back, and thanks again for joining us today.
Witam ponownie i dziękuję, że jesteście z nami.
Now you sleep well and wake up without pain in your neck or back.
Teraz możecie spać wygodnie, budzić się bez bólu pleców i szyi i naprawdę wypoczywać dzięki materacom nowej generacji Dormeo Orthopedic, najlepszym na europejskim rynku.
Wake up truly rested on a new generation of mattress, Dormeo Orthopedic, the European leader among mattresses. Now you can have this new generation mattress for the price of a regular mattress.
I możecie je kupić za cenę zwykłego materaca.
On your own Dormeo Orthopedic, you'll sleep like a baby, healthy and natural.
Na własnym Dormeo Orthopedic będziecie spać jak dzieci, smacznie i zdrowo.
There are many reasons why our mattress is very different to other high-quality mattresses.
Jest kilka powodów, dla których nasz materac różni się od innych wysokiej jakości materacy.
I'll explain just a few of them. Dormeo Orthopedic is made of Eliocell, a special new material.
Wymienię choćby kilka. Dormeo Orthopedic jest wykonany z nowego materiału o nazwie Eliocel.
The cell structure of Eliocell allows our mattress to breathe so you won't sweat or get too hot.
Jego struktura umożliwia swobodną wentylację, dzięki czemu nigdy się na nim nie pocicie.
The mattress anatomically adapts to our bodies and supports our spine in the correct position during sleep.
Materac dostosowuje się do kształtu waszego ciała i podtrzymuje kręgosłup w prawidłowej pozycji.
That's why experts recommend Dormeo Orthopedic to people with back pain.
Dlatego eksperci polecają ten materac cierpiącym na bóle pleców.
When we buy a new mattress, we often feel like we're getting a bag.
Kupując nowy materac, często mamy wrażenie, że kupujemy kota w worku.
You never really know what you're going to find inside, what materials it's made of, and you might even find some unpleasant surprises.
Nigdy nie wiadomo, co jest w środku i z czego jest zrobiony. Zdarzają się niemiłe niespodzianki. Na materac certyfikat Oeko-Tex 100, gwarantujący, że jest wykonany z materiałów przyjaznych zdrowiu.
But our Orthopedic has a certificate stating that it complies to the OEKO-TEX Standard 100, which certifies that our mattress is made of user-friendly materials.
Der Ökotex Standard 100 soll dem Konsumenten Sicherheit geben. Sicherheit geben, dass ein ausgezeichnetes Produkt ausreichend ist und seine Gesundheit nicht schädigt.
Certyfikat Oeko-Tex Standard 100 zapewnia klientom pełnię bezpieczeństwa i daje gwarancję, że produkt jest przyjazny dla skóry i zdrowia. Odpowiedzialni producenci starają się o uzyskanie tego certyfikatu.
Verantwortungsbewusste Produzenten lassen ihre Artikel nach Ökotex Standard 100 überprüfen und zertifizieren und zeigen dies dem Konsumenten durch das entsprechende Kennzeichen.
O jego udzieleniu informuje odpowiednie oznakowanie.
You can really sleep healthy on our Dormeo Orthopedic.
Na Dormeo Orthopedic śpi się naprawdę zdrowo.
If you haven't decided yet that it's time to replace your old mattress, then have a look at this.
Jeśli jeszcze nie zdecydowaliście się na wymianę starego materaca, spójrzcie na to.
Dormeo Orthopedic has one more unique property.
Nasze materace mają pewną wyjątkową właściwość.
It's protected by special anti-fungi sanitized protection, which protects against the growth of fungi inside your mattress.
Są zabezpieczone ochroną Sanitized, zapobiegającą rozwojowi grzybów. W tym materacu grzyby po prostu nie mają szans na rozwój.
Fungi simply cannot exist on the Dormeo Orthopedic.
Inne, a zwłaszcza stare, zapewniają grzybom doskonałe warunki do egzystencji.
Other mattresses we sleep on, especially older ones, provide fungi with a perfect environment for their development.
Pokażę wam mój stary materac pod szkłem powiększającym.
Let's have a look at my old mattress. I'll use a magnifying glass. I have to admit, though, that I find this quite embarrassing showing you my filthy old mattress.
Przyznaję, że trochę mi wstyd, bo jest bardzo brudny. Widzicie te czarne punkty?
But look, see all those little black spots?
Pewnie widzieliście to na własnym materacu.
You probably recognize them from your own mattress.
To kolonie grzybów.
These are simply mold or fungi.
The old unprotected mattresses are a perfect environment for fungal growth.
Stare materace to doskonałe środowisko do rozwoju grzybów.
Fungi spread extremely quickly and present serious threats for our health.
Rozwijają się niezwykle szybko i są groźne dla zdrowia.
Fungi are responsible for 80% of asthma problems, herpes, breathing problems, itchiness, and immune system disorders.
Wywołują 80% przypadków astmy, opryszczki, kłopoty z oddychaniem, świąd i zaburzenia odporności.
Dormeo orthopedic mattresses are protected with a special sanitized protection which prevents spreading and reproduction of fungi on our mattress.
Materace Dormeo Orthopedic są zabezpieczone systemem Sanitizet, zapobiegającym osadzaniu się i rozwojowi grzybów.
Sleeping on protected mattresses is good for your health.
Spanie na takim materacu jest znacznie zdrowsze.
I would recommend you Dormeo Orthopedic.
Gorąco polecam Państwu Dormeo Orthopedic.
I suffer from asthma, and I used to have a lot of trouble breathing sometimes.
Cierpię na astmę i często miałem napady duszności.
But since I switched to the new Dormeo Orthopedic mattress, things have got a lot better with my health.
Odkąd sypiam na materacu Dormeo Orthopedic, czuję się znacznie lepiej. Polecam go wszystkim astmatykom.
I'd recommend it to anybody with asthma.
Would you like to sleep like a baby, healthy and natural?
Chcecie sypiać jak dzieci? Zdrowo i głęboko?
This unique new generation mattress can now be yours for the price of a regular mattress.
Ten wyjątkowy materac nowej generacji może być wasz za cenę zwykłego materaca.
Order now for you and your loved ones.
Zamówcie go dla siebie i swoich bliskich.
And don't forget that on the Dormeo Orthopedic, you'll be the one who sleeps like a baby.
Gwarantujemy, że na materacu Dormeo Orthopedic będziecie spać jak dzieci.
Do you have problems getting that good night's sleep?
Nie wysypiacie się jak należy? Przez całą noc wiercicie się, szukając wygodnej pozycji?
You spend your nights tossing and turning in your bed trying to find a comfortable position to sleep in?
Budzicie się z obolałymi plecami i karkiem?
Are you waking up with pain in your back and neck? Are you tired and not well rested at all?
Nie jesteście wypoczęci? Najwyższy czas zrobić coś dla swego zdrowia i wymienić materac.
Then it's time to change your old mattress and do something for your health. European leader among mattresses, Dormeo Orthopedic, is the answer to all these problems.
Waszym kłopotom może zaradzić najlepszy w Europie materac Dormeo Orthopedic.
On your Dormeo Orthopedic, you can sleep healthy and natural, like a baby.
Będziecie na nim sypiać zdrowo jak dzieci.
Our Dormeo Orthopedic mattress is the mattress that experts recommend to people with back pain because it supports and holds the spine in a natural and right position.
Specjaliści polecają go wszystkim cierpiącym na bóle pleców, bo podtrzymuje kręgosłup w naturalnej, prawidłowej pozycji.
Dormeo orthopedic mattresses are protected with a special sanitized protection which prevents spreading and reproduction of fungi on our mattress.
Materace Dormeo Orthopedic są zabezpieczone Sanitizet, który zapobiega osadzaniu się i rozwojowi grzybów. Spanie na takim materacu jest znacznie zdrowsze.
Sleeping on protected mattresses is good for your health.
Gorąco polecam Państwu Dormeo Orthopedic.
I would recommend you Dormeo Orthopedic.
To pierwszy materac, na którym się wysypiam. Uwielbiam go.
And now the new generation mattress, Dormeo Orthopedic, is available to you for the price of a regular spring mattress.
Materac nowej generacji Dormeo Orthopedic jest teraz dostępny w cenie zwykłego materaca sprężynowego.
Call now and order your special Dormeo Orthopedic mattress that adapts perfectly to your body.
Dzwońcie teraz, by zamówić materac, który idealnie dostosuje się do waszego ciała.
The cell structure of Heliocell allows our mattress to breathe and is protected against fungi with special sanitized protection.
Pęcherzykowa struktura eliocelu pozwala materacowi oddychać, a przed grzybami zabezpiecza go ochrona Sanitizet.
I used to have a lot of problems with my health, but since sleeping on the new Dormeo Orthopedic mattress, I have a lot less problems with my health, and I sleep a lot better.
Cierpię na astmę, ale odkąd sypiam na materacu Dormeo Orthopedic, czuję się znacznie lepiej. Nasz materac jest niezwykle trwały i nawet po wielu latach nie straci swoich właściwości. Dajemy na niego 6 lat gwarancji. Wspaniały materac Dormeo Orthopedic może być wasz za tę samą cenę, co zwykły materac sprężynowy.
Możecie go kupić wyłącznie w naszej telewizyjnej ofercie. Zadzwońcie do nas i zamówcie materace dla siebie i waszych bliskich. Dzwońcie pod pokazany na ekranie numer 0 prefiks 22 673 12 12 i wybierzcie odpowiedni rozmiar materaca. Jeśli nie będziecie z niego zadowoleni, możecie go zwrócić, a my oddamy wam pieniądze. To nie wszystko. Jeśli zamówicie materac już teraz, w prezencie otrzymacie przyrząd do masażu z 4 wymiennymi końcówkami. Dzwońcie teraz! Nic nie wychodzi? Nic się nie zmienia, chociaż bardzo się starasz? Czas to zmienić. Wystarczy 14 dni. Nareszcie możesz zmienić swoje ciało. Zyskasz szczupłą sylwetkę w zaledwie 14 dni. Przygotuj się. Teraz z łatwością zrzucisz zbędne kilogramy. Oto Upswing. Rewolucyjny system do ćwiczeń mięśni brzucha. Wystarczy 5 minut treningu dziennie. Tajemnica sukcesu Upswing tkwi w opatentowanej technologii Swing Glide. Specjalna konstrukcja umożliwia skuteczną pracę nad mięśniami brzucha. Nie tylko wyrzeźbicie brzuch, ale i wzmocnicie mięśnie pleców. Szybko i skutecznie. Gwarantujemy szybkie efekty. Po 2 tygodniach możecie stracić nawet 3 cm w pasie.
In the last 14 days, I lost 7 pounds and 7 1/4 inches, and I can't believe it.
Przez 2 tygodnie schudłam 3 kilo i straciłam w pasie 18 cm.
In the past 14 days, I've lost 7 pounds and almost 5 inches, and it's just amazing.
Przez 14 dni zrzuciłam 3 kilo i straciłam w pasie 12 cm. Niesamowite. Przygotujcie się, czas zabrać się za siebie. Produkt przedstawi aktorka, pisarka i matka czworga dzieci, Hunter Tylo. Jest gwiazdą i musi bardzo dbać o linię. Wreszcie znalazła dla siebie idealne rozwiązanie. Pomoże jej specjalista od fitness i współtwórca Upswing Dean Tornabene. Były mister Ameryki, który od 15 lat pomaga innym zrzucać zbędne kilogramy. Dean i Hunter opowiedzą nam o swoich doświadczeniach z rewelacyjnym przyrządem Upswing. Dara Torres zdobyła rekord świata i jest 9-krotną medalistką w pływaniu. Robert Martin jest modelem, a jego zdjęcia często pojawiają się na okładkach wielu czasopism. Oboje odnieśli sukces właśnie dzięki Upswing.
Being a television actress means I'm constantly under a microscope, and staying fit is very important to me.
Jestem aktorką i wszyscy nieustannie mnie oceniają. Muszę utrzymywać dobrą formę i zawsze wyglądać jak najlepiej.
I've always needed to look my best. Well, I'm also a mom, and I know that getting back into shape can be very difficult.
Jestem też matką i wiem, że powrót do zgrabnej sylwetki jest bardzo trudny. Czwarte dziecko urodziłam zaledwie 15 miesięcy temu.
I found that especially true after I had my third and fourth child only 15 months apart. So I thought I'd share with you my secret that has been a lifesaver for me with my busy schedule.
Powiem wam, w jaki sposób udaje mi się tak łatwo utrzymać formę. Wszystko dzięki rewelacyjnej technologii Upswing.
The secret is an amazing breakthrough invention called the Ab Swing.
Dzięki niej mój brzuch wygląda świetnie, a jednocześnie wzmacniam mięśnie pleców.
I can use it to sculpt lean, beautiful, sexy abs while strengthening my lower back in Just minutes a day. Here to tell us more about the AbSwing is fitness expert and co-inventor of the AbSwing, Dean Tornabene.
Dean Tornabene jest współtwórcą Upswing i ekspertem od fitness. Opowie nam więcej o tym produkcie.
Hi, Dean. Tell me what the inspiration was behind the AbSwing.
Well, Hunter, throughout history, dating back to the ancient Romans, a sculpted midsection was a sought-after prize.
Płaski i wyrzeźbiony brzuch jest marzeniem wielu osób. Współcześnie mamy wiele metod i urządzeń do ćwiczeń właśnie mięśni brzucha.
To date, there have been countless methods and machines designed to give you washboard abs.
Chcieliśmy stworzyć sprzęt, który dawałby te same efekty, co ćwiczenia na siłowni bez potrzeby ruszania się z domu.
The challenge was to create a piece of home fitness equipment that could exercise the abdominals the same way as commercial gym equipment without having to go to the gym or be in great shape just to perform the exercises.
W Upswing najbardziej podoba mi się prostota ćwiczeń i ich skuteczność.
What I love about the machine is that you just sit and swing. It's so easy. You can feel and see the results so quickly.
Well, that's what we've been hearing from everyone.
Wszyscy to mówią.
My design partner, Charles, and I saw there was a need for a piece of equipment that would effectively target all of your abs.
Opracowałem tę konstrukcję z Charlesem. Chcieliśmy stworzyć urządzenie, dzięki któremu można pracować nad wszystkimi partiami mięśni brzucha i jednocześnie nie obciążać pleców.
It had to be safe for the lower back, and it had to offer variable resistance for the beginner or advanced athlete.
To jedyny taki produkt na rynku.
There's nothing like it on the market right now. You're seated comfortably, kind of in a reclining position.
Ćwiczę w bardzo wygodnej pozycji, mogę jednocześnie oglądać telewizję.
You could be doing it watching TV. In the last 14 days using the AbSwing program, I've lost 9¼ inches, 3.5 pounds.
Przez 14 dni straciłam w pasie ponad 20 cm i schudłam 2 kilo. Nie mogę się temu nadziwić.
When I look at myself in the mirror now, I'm much more confident. I like what I see.
I was surprised by how easy it is to use and how much sense it makes.
Byłam zaskoczona łatwością ćwiczeń i efektami. Dlaczego coś takiego powstało dopiero teraz?
Why didn't anyone create something like this before now?
Using the AbSwing program, I lost 3 pounds and my waist went down and was down.
Dzięki Upswing zrzuciłam 1,5 kilo i straciłam 12 cm w pasie.
I noticed that it's a lot more cut like it used to be, and I can pull out some of those old outfits that I used to wear.
Zauważyłam, że mogę założyć rzeczy, w które już od lat się nie mieściłam. Wczoraj poszłam z przyjaciółkami do klubu i ubrałam się tak, jak dawniej.
And last night I went out with my girlfriends and I wore a crop top, and I felt very confident and was getting lots of compliments.
Mam większą pewność siebie.
It's really easy and it's really fast.
Działa szybko, a ćwiczenia są proste.
I mean, it's boom, 5 minutes, you're done.
Wystarczy 5 minut.
Okay, Dean, I'm definitely living proof that the AbSwing technology works.
Jestem żywym dowodem na to, że Upswing działa.
I just had a very stressful pregnancy with my fourth child.
Źle znosiłam czwartą ciążę, straciłam pewność siebie i nie mogłam odzyskać formy.
My confidence was low, and it was difficult for me to start getting back into shape.
Dodatkowo zajmowałam się dziećmi i pracowałam.
Plus, I had my hands full with the kids and working all the time, but the AbSwing is so small and compact.
Upswing jest niewielki i łatwo go rozłożyć, a samo ćwiczenie trwa zaledwie 5 minut.
I could easily take it on location while I was filming, and on a 5-minute break, I could finish my ab training.
Myślę, że wyniki mówią same za siebie. Nigdy wcześniej nie miałam takiej sylwetki.
I think the results speak for themselves.
Upswing jest niesamowity.
I got my waistline back, and on top of that, I'm in the best shape I've ever been in.
Jak to możliwe?
This machine really is magic, but you've got to tell me, how does it work so quickly?
That's the AbSwing secret.
Tajemnica tkwi w opatentowanej technologii Swing Glide, która umożliwia ćwiczenie wszystkich partii mięśni brzucha.
The patented SwingGlide technology contracts your abdominal muscles from the lower ab region up.
Żadne inne urządzenie nie posiada tej rewolucyjnej technologii.
No other ab machine of its kind has ever been able to offer a technology quite like this. This expanded full range of motion lets you flex the muscle, then stretch it in a single movement, isolating the abdominal muscles and stretching the low back.
Dzięki niej możliwe jest jednoczesne ćwiczenie mięśni brzucha i pleców, przy czym same ćwiczenia nie obciążają pleców. W ten sposób wzmacniamy i rzeźbimy dolne, środkowe i górne partie mięśni brzucha.
You're targeting your entire midsection from the bottom up, including lower abs, upper abs, side oblique, and low back, all at the same time.
Dodatkowo pracujemy nad bocznymi oraz także nad mięśniami pleców.
And the ab swing keeps other body parts like the neck and the back from straining during the exercise.
Upswing nie obciąża innych części ciała, karku czy pleców, tak jak na przykład robienie brzuszków.
Take, for example, old sit-ups.
Spójrzcie, jak dużym obciążeniem ulega tu szyja.
How many times have you used your neck to do this exercise?
Dzięki Upswing nie ma o tym mowy.
With the ab swing, you won't use your neck muscles because you're in a comfortable, upright, seated position, keeping the exercise Only on the midsection of the body.
Siedzicie w wygodnej pozycji i ćwiczycie wyłącznie mięśnie brzucha. Podoba mi się to, że Abswing nadaje się dla każdego.
What's amazing to me is that the AbSwing really is so versatile, anyone can use it.
The laws of gravity have made it so that your own body weight and body position on the AbSwing controls the intensity level.
Tutaj pracuje dla nas sama siła ciążenia. Odpowiednia pozycja na Abswing pozwala dowolnie ustawiać poziom intensywności ćwiczeń.
So if you want a more intense abdominal workout, simply adjust your body slightly and you increase the intensity of the training routine without any band or weights to adjust.
Tutaj nie trzeba regulować żadnych pokręteł czy dokładać ciężarków.
Now, just to prove how effective the AbSwing really is, we conducted an EMG study to measure muscle stimulation during exercise using the AbSwing.
Żeby udowodnić skuteczność Abswing, przeprowadziliśmy testy stymulacji mięśni podczas ćwiczeń.
We did an EMG test on the AbSwing and recorded the muscle activity in the rectus abdominis, the upper part of it and the lower part.
Robiliśmy badania aktywności mięśni brzucha, zarówno w partii dolnej, jak i górnej. Chcieliśmy zmierzyć poziom pobudzenia mięśni.
And what we were looking at was the intensity of muscle activation, and this was indicated on a computer screen by the height of the peak.
Wynik pojawia się na monitorze w postaci wykresu. Stwierdziliśmy, że podczas skurczów mięśni brzucha nieobciążane są mięśnie pleców.
What we found was that there was a contraction in the rectus abdominis and there was no activation of the paraspinal muscles at all.
Przyczyną większości problemów bólu w krzyżu są słabe mięśnie brzucha.
Most people that do have lower back problems, it's a result of weak abdominal muscles.
Podczas tradycyjnych ćwiczeń mięśni brzucha na siłowni obciążane są mięśnie pleców, co prowadzi do powstawania bólów.
When you do leg raises or traditional lower ab exercises in the gym, the lower back is activated and it causes pain.
Abswing nie powoduje żadnych dolegliwości bólowych krzyża.
On the AbSwing, there's no activation of those muscles, and they're able to train their lower abs without any pain.
Now, to see further how effective the AbSwing can be, we asked physical therapist Sean Finnegan to compare the AbSwing to some of those expensive commercial gym machines.
Fizykoterapeuta Sean Finnegan porówna teraz Abswing z drogimi urządzeniami, które zwykle znajdują się na siłowniach. Z pewnością istnieje związek między bólami krzyża i ćwiczeniem mięśni brzucha.
There's a direct correlation between back problems and abdominal strength, definitely. And I always incorporate abdominal strengthening to help lower back pain.
Wielu moich pacjentów nie może ćwiczyć w pewnych pozycjach.
A lot of my patients have trouble just getting in and out of just certain positions. So the AbSwing allows them to be in a nice upright posture.
Dzięki Abswing mogą po prostu siedzieć.
Basically, it's like a chair.
Zupełnie jak na krześle.
You lock your feet, you sit in it.
Podczas